Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku z auta. Mamy szóstą rano, Kundzia jedzie do pracy. Wiem, szósta rano i do pracy, tak. W tym tygodniu jeżdżę trochę wcześniej, bo mam trochę dużo pracy. Jakiś ten lipiec i sierpień w mojej firmie mocno pracowity, zwłaszcza początki miesiąca. No a więc tak, i powiem Wam, że zrobiło się nareszcie ciepło, ale Kundzia po prostu tak wraca padnięta, że ja wrócę, trochę się pokręcę, posprzątam, zrobię pranie, coś tam, coś tam. Coś tam jakby piszczało. I, i yy, wyobraźcie sobie, że ja dwudziesta druga trzydzieści to na kanapie usypiam. Już jak się wykąpię, przebiorę w piżamkę, to już po mnie. A więc wstyd, a więc wstyd się przyznać, ale naprawdę mam taki jakiś okres ciężki dla mnie, yy, że mój organizm <laughs> nie daje rady. Yy, dlatego dziś się do Was odzywam. Mamy połowę tygodnia. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka, bo ten weekend będzie ciekawy, gdzieś jedziemy, no i zabieramy Was ze sobą. Na pewno coś nagram jeszcze przed weekendem, jak nie będę <laughs> zmęczona. No wstyd się przyznać, młoda kobieta, a pada tak wcześnie. Ja zawsze chodzę późno spać, a tu taka sytuacja, zwłaszcza w wakacje. No, więc zapraszam serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. My z Nikolką otwieramy sezon. Zobaczcie, my w jacuzzi. Sobcio nalał wodę przedwczoraj, no bo oczywiście basen dalej nie stoi. A dlaczego? Bo samochód dalej jest nienaprawiony. Właśnie Sobcio obok tu naprawia, a my się relaksujemy z Nicole. Nikolka była na półkoloniach, ja byłam w pracy i od razu wparowałam. A tu, A tu nasz borsuk osobisty buziaczek.
A tu borsuk. O, jak zwykle.
Może, możesz do nas wskoczyć.
Majster umorusany, a...
No, a więc chwila relaksu, powiem Wam. Wróciłam z pracy, od razu się ogarnęłam i tu wskoczyłam, bo Nikola siedziała. E, chwila relaksu, a potem biorę się do roboty, bo trzeba ugotować obiad. No i takie tam, ale człowiek te pół godzinki się zrelaksuje i orzeźwi. Andrzejku, bo ja idę. Zerkniesz na nią?
No to patrz.
Wracam z pracy do domu, a Sobcio tu walczy z inwazją mrówek.
O!
My co roku, co roku dosłownie mamy inwazję mrówek. Jo, proszę bardzo.
Bo styropian usiadł i się zrobiła dziura między...
Szpara, tak, przy płytkach, nie? Ale to, ale no nie, u Nikoli się chyba szpara nie zrobiła, też wchodzą od, od jej strony. W zeszłym roku to, w zeszłym roku to, nie, dwa lata temu to z Nikoli pokoju, jak Patrycja tu sama była z Patrykiem, jak wyjechaliśmy na wakacje, to te mrówki wyłaziły z Nikoli pokoju.
Gdzieś tam zawsze se znajdę.
A w tym roku była inwazja tutaj. Na,
Jezus, ile tam towarów chodzi.
naprawdę było, Jezu, zaraz pięć silikonów ci tam wejdzie. Naprawdę było tego mnóstwo i zobaczcie tu, nawet na tej szafce pełno mrówek łazi. To, to już jest malutko. Ja tu wstałam w niedzielę albo w sobotę rano, to po prostu na tej komodzie było czarno. Czarno, tyle było mrówek. No nie?
A najlepsze, że kupiłem silikon pod kolor płytek i zużyłem gdzieś.
Do samochodu.
I teraz jak albo białym, albo jakimś beziowym.
Do samochodu żeś złożył.
<laughs>
No.
Nie wiem, jak to się stało.
A tu o.
<laughs> A teraz przyklejam na kit do parkietu. <laughs>
No tak.
Tu trochę białego, a tu będzie brązowy.
No ale ważne, żeby to firanką się zasłoni. Jak widzicie, Kundzia taki sam partacz jak Sobcio. <laughs> Też tak. Inna to by nie pozwoliła, żeby tak robił, ale ja jestem zdania, że trzeba zakleić.
Dobrze, że człowiek nowy dom stawia, to <laughs> tego można odpierdol.
Zobaczcie, moi drodzy, jakie przygotowania do naszego wyjazdu na targi w Kielcach. Sobcio o, przygotował taką tablicę razem z książeczką. Mega mu to wyszło. Tu mamy płachtę do przykrycia samochodu. No powiem Wam, że bawareczka zrobi na pewno sensację, chociażby przez przygotowania, jakie robi Sobcio właśnie ze względu na jej wystąpienie na tych targach, a więc szacunek dla niego. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda już teraz. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało na miejscu. My zobaczymy pierwsi, bo będziemy wcześniej, a wy zobaczycie dopiero od dziesiątej. A więc do zobaczenia, moi drodzy, będziemy się widzieli. Kundzia właśnie wróciła z pracy. Wzięłam się za obiad, za sprzątanie, ogarnianie, ale powiem Wam, że wczoraj miałam taką niefajną sytuację. Ogólnie ten tydzień jest dla mnie Dla naszej rodziny straszny. Poprzednią część filmiku nagrywałam jeszcze przed straszną rzeczą, która się wydarzyła w naszej rodzinie. Nie chcę tu tego wyciągać. Każdy ma jakieś tam swoje problemy i nie będę tutaj, wiecie, jakiejś sensacji poruszała na, na internetach. Ale co chciałam powiedzieć, w związku z tym, co się dzieje w moim życiu ostatnio, no to jestem taka mocno zestresowana, nieogarnięta, nieprzytomna, tak to nazwę. I wczoraj postawiłam patelnię z bułką tartą i z masłem na kuchnię. Poszłam do łazienki i zapomniałam o tej patelni. Weszłam pod prysznic, później coś tam jeszcze robiłam. Nikola wpadła tu i zaczęła tłuc w drzwi, że coś tu się dzieje, że tu wszystko jest w dymie, nie? Wychodzę z tej łazienki, naprawdę cały dom był zadymiony od tej patelni. I wiecie, co jest najgorsze? Że ja przez to, co się dzieje w ostatnim czasie w moim życiu, w naszym życiu, to ja wyszłam z tej łazienki i ja nie miałam zielonego pojęcia, skąd ten dym. Zaczynam się o siebie trochę martwić, żebym czegoś głupiego nie zrobiła przez to moje takie nieprzytomne zachowanie w ostatnim czasie. No, dziś na obiad spaghetti. Nikolka do mnie zadzwoniła do pracy i zażyczyła sobie spaghetti, ja więc gotuję tu makaron, tu już smażę mięsko. Muszę wstawić pranie, ponieważ Nikola na weekend jedzie do dzieci do Warszawy, a my spotykamy się w Kielcach. Andrzeja, ty będziesz tu tak siedział?
Mam inne wyjście?
Taka była ładna pogoda. To nie siedziałeś, a teraz jak pada, to siedzisz.
No, dobra.
I psujesz? Misiu, a tu co tu tutaj do... Widziałeś to? Czemu to odchodzi, tak?
Taki specjalistyczny
A specjalistycznie to jest zrobione. Kurde, jakbym paznokciem to podwadziła, to by odpadło całe.
No ja podwabię. Dobra, idź.
<laughs> Dobra. Idę sobie. Bryka już naszykowana. Czeka na transport.
A to tak się bagażnik otwiera. Tu proszę bardzo. Zawartość zapakowana, wszystko pod kolor.
No.
Elegancko. No.
Motorynka Rafałka.
Więc będzie oglądane. Więc jedzie. Jedzie bawareczka na salony. Mm, ładnie wygląda. W taką pogodę ładniej wygląda niż na słońcu, nie?
<laughs> No.
Żeby tam światło było, taki półmrok, to by było dobrze. To będzie się pięknie prezentowała.
trzysta koni, no, no jakaś szkoda.
No i pakują już się. Jedzie dziewczynka na wystawę.